Witam Państwa na czerwonej kanapie. Tym, z, tym razem z nami gości wyjątkowa postać, publicysta, prozaik, poeta, pan Mirosław Glazik. Witam Pana.
Witam, witam serdecznie, witam serdecznie Państwa.
E, na początek od razu chciałem zapytać o Pana najnowsze jakby dzieło, Pana spektakl Ksiądz Jerzy, Modlitwa Ostateczna. O czym traktuje ten dramat?
To jest dramat o dobrym człowieku. O dobrym człowieku, którego spotkała no, okrutna śmierć, ale ta śmierć y, owocuje w różny sposób. Y, ta ofiara nie była daremna. Y, ja to czuję i doznaję tutaj licznych dowodów, świadectw jakby takiego wpływu y, księdza Jerzego na, y, na wiele osób, które spotykam. Otóż ten dramat składa się z takich trzech części, nazywamy to sekwencjami, można by to nazwać też aktami tradycyjnie.
Mhm.
Pierwszy, pierwszy akt ma charakter multimedialny. Do tej książki jest dołączona płyta, także można, można to zobaczyć, ukazująca e, historyczny kontekst e, życia księdza Jerzego. A więc są to fragmenty filmów pokazujące zespoły rockowe, e, pokazujące także sceny z, z terenu Polski, życie, zwyczajne życie ludzi, ale także takie dramatyczne momenty naszej historii lat właśnie końca dwudziestego wieku, a szczególnie tych czasów, gdy żył, gdy żył ksiądz Jerzy.
Aha. Ksiądz Jerzy.
I drugi akt to są rozmowy Alfy, Bety i Gamy. One są oparte na protokołach z procesu zabójców księdza Jerzego, z tym, że te protokoły zostały nieco literacko opracowane, nieco są zmienione w trakcie prób z zespołem teatralnym, o czym powiem za chwileczkę, dokonywałem w tym tekście dramatu zmian.
Mhm.
I w każdym razie wśród tych oprawców, albo nawet w ich osobach, w ich osobowości, osobowości, w ich zachowaniu starałem się odnaleźć coś ludzkiego, bo to też przecież byli ludzie, tylko chociaż okrutnie, okrutnie no, zamordowali, w sposób okrutny zamordowali księdza Jerzego. I akt trzeci to są, to są niektóre wiersze, niektóre wiersze z tej książki, którą wydało w roku dwa tysiące dziesiątym wydawnictwo Duszpasterstwa Rolników we Włocławku, za co wydawnictwu i księdzu dyrektorowi bardzo serdecznie dziękuję. Ta książka, tutaj wybrane zostały do tego dramatu niektóre teksty i one na scenie moim zdaniem dość dobrze się sprawdzają.
A pomysł, pomysł tego dramatu narodził się w Wiedniu, bo ja na promocji tej książki byłem w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku w Wiedniu i spotkałem się tam z miłośnikami literatury i teatru. Książki te, te teksty te były prezentowane przez wiedeńskich aktorów Polskiej Polonii. Ja miałem okazję po mszy przemówić do Polonii, powiedzieć, o czym jest ta książka, przypomnieć postać księdza, postać księdza Jerzego. Wtedy narodził się pomysł, ponieważ moje wiersze tworzą w tej książce taki interesujący dialog z frag- najpiękniejszymi fragmentami kazań księdza Jerzego Popiełuszki. Popiełuszki.
Czyli do kogo, do kogo one, do, dla kogo jest to dzieło?
Ja Ta, ta książka, akurat ta, muszę powiedzieć, że ona się sprawdza także wśród młodzieży. Bardzo dobrze przyjmują ją uczniowie gimnazjum. Ułożyła ją w sposób moim zdaniem bardzo ciekawy, znakomity pani Anna Jasińska z Kowala, więc tutaj bliska okolica.
Mhm.
I jeszcze jedno, jeśli jak już mówimy o moim pobycie w Wiedniu, to chciałem też podziękować i panu dyrektorowi Markowi Zapiecowi z Wilkowic, bo jednocześnie promując księdza Jerzego, również spotkałem się z uczniami szkoły polonijnej przy ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej, gdzie był prezentowany tomik, który został wydany właśnie przy pomocy uczniów szkoły i zawierający teksty uczniów szkoły w Wilkowicach, a mianowicie Lis się skrada, wiersze dzieci i dla dzieci.
Mhm. A mam jeszcze takie pytanie, bo teraz wiadomo, że telewizja funduje głównie często tandetną rozrywkę. Nie bał się pan, że widzowie będą mieli problem z odebraniem tego ambitnego dzieła?
To znaczy, mogę powiedzieć tutaj panu, panie redaktorze i państwu, że jestem zaskoczony wyjątkowo dobrym, poważnym, głębokim i naprawdę spontanicznym odbiorem. Obserwowałem zachowanie i aktorów na scenie, i widzów w czasie włocławskiego spektaklu, który odbył się dziewiątego listopada tego roku. Muszę powiedzieć, że nawet trudny drugi akt był bardzo dobrze przyjęty. Na widowni byli nie tylko ludzie dorośli, ale także uczniowie między innymi szkoły podstawowej w Warząchewce, to jest szkoła prowadzona, katolicka szkoła, ale też widziałem uczniów innych szkół i muszę powiedzieć, że miła naprawdę niespodzianka, często narzekamy, tak? W wielkim skupieniu słuchali rozmów tych, tych właśnie oprawców księdza, księdza Jerzego. I, i, a już trzeci akt, to on jest radosny, on w Wiedniu miał być, będzie śpiewany, jeśli to przygotuje zespół zawodowy, przez chór w stylu gospel. Ale, ale Piotr Jędrzejczak, z którym współpracuję, reżyser bardzo zdolny, reżyser średniego pokolenia, chce temu nadać charakter bardziej takiego widowiska. Natomiast tu proponujemy spektakl bardzo kameralny, wyciszony, ale nie pozbawiony moim zdaniem też takich elementów, powiedzmy tragifarsowych, tragikomicznych, tragifarsowych, jak na przykład bardzo lubiany przez samych aktorów i przeze mnie też sposób teatralizacji, teatralizacja wiersza Diabło. Wiersza Diabły. A, a właściwie takim motywem spajającym trze, trzeci, trzeci akt jest, jest pieśń, która w tym tomie tu pojawia się właśnie w lipcu, gdy ksiądz Jerzy, gdy ksiądz Jerzy nie głosił kazań, bo był na urlopie. To jest tekst, który tu pięknie umieściła na tle mojego zdjęcia Joanna Jasińska, to jest Cisza bez brzegu, świat jest ogromnym domem Boga, w środku Arka Noego, a my w niej ukryci. To jest taki, taki troszeczkę refren. On nadaje, nadaje trzeciemu aktowi taki, moim zdaniem, interesujący rytm, a jednocześnie wprowadza w taki nastrój właśnie zadumy, refleksji. Ten spektakl wystawiał pod moim przewodnictwem także drugi zespół teatralny. To byli aktorzy powołani z castingu. Casting ten odbył się w Włocławku w maju roku, tego roku. Miałem bardzo mało czasu, ale dzięki także życzliwości kierownictwa Zakładu Karnego w Włocławku, chciałem tu panu dyrektorowi też bardzo podziękować. W spektaklu mieli zagrać trzej i zagrali trzej więźniowie i oprócz tego młodzież szkół włocławskich i włocławianie mogli ten spektakl zobaczyć w czasie uroczystości dziękczynienia za beatyfikację piątego czerwca, pierwszą rocznicę, właśnie w sanktuarium księdza Jerzego Popiełuszki przy włocławskiej Tamie. W ten sposób jakby się wydaje się odwdzięczamy się, mówiąc bardzo skromnie, za ten dar, jakim była dla nas ofiara księdza Jerzego, no i, i za to, że właśnie to jego ziemskie wędrowanie zakończyło się we Włocławku.
A skąd w ogóle u pana zafascynowanie księdzem Jerzym w ostatnim czasie?
To znaczy, mogę powiedzieć w ten sposób, że ja bardzo przeżyłem sam moment, byłem wtedy jeszcze człowiekiem młodym, sam moment porwania księdza Jerzego. No, słuchaliśmy wtedy i radia, i telewizji, oglądaliśmy telewizję, by dowiedzieć się, co się dzieje z księdzem Jerzym. Potem, jak go odkryto, pamiętam, że W kościele w Toruniu, w centrum Torunia, tam gdzie jest duszpasterstwo akademickie, widziałem zdjęcia ciała, wydobytego ciała księdza Jerzego. Później zdarzało się, że publikowałem wiersze o księdzu Jerzym. Spotkałem rodziców księdza Jerzego w Włocławku. W Czarnym Spichrzu była taka wystawa i, i zostałem przedstawiony rodzicom, bo byłem autorem wiersza, który był na tej wystawie, kilku wierszy umieszczonych na tej wystawie o księdzu Jerzym. A teraz taki powrót do księdza Jerzego nastąpił właściwie podczas mojego powrotu do krainy dzieciństwa, a mianowicie zaprosiła mnie biblioteka w Lnianie. W miejscu, jak mi potem pani wójt Zofia Topolińska powiedziała, w miejscu, gdzie ksiądz, gdzie się urodziłem, tam teraz jest biblioteka. I e, pani dyrektor zaproponowała mi, żebym oprócz przedstawienia swoich utworów powiedział coś o książkach, które się ukazały na temat księdza Jerzego.
A jeszcze tylko wejdę na chwileczkę w słowo, czy te książki można nabyć jedynie podczas spektaklu, tak czy nie?
Tak? To znaczy nie, nie tylko, bo myślę, że w tej chwili y, rozmawiamy, one będą dostępne tutaj. Myślę, że i, i, i postaram się, żeby w Choceniu, bo wiem, że zawsze jestem tutaj życzliwie w Bibliotece Choceńskiej przy, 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 przyjmowany, zarówno przez pracowników tej biblioteki z panią dyrektor na czele, jak i przez czytelników.
Tak.
Mam naprawdę zawsze bardzo miłe wrażenia po tych spotkaniach i sądzę, że, że w najbliższym czasie będzie tutaj takie spotkanie. Nie chcę mówić za, za panią dyrektor, ale myślę, że tak.
Mhm.
Oprócz tego postaramy się, żeby to było w punkcie informacji w Włocławku i yy, yy, tak, tak, będzie, będzie można tak i tam będzie można też znaleźć informację, gdzie ta książka jest do nabycia.
Na stronie internetowej chyba pana także można nabyć.
Oczywiście yy, w najbliższym czasie to naj, najłatwiej będzie podczas tych spektakli, na które naprawdę Państwa serdecznie yy, zapraszam. Jest to, zdaję sobie sprawę, yy, panie redaktorze, że teatr, jaki proponuję, to jest, jest taki, reprezentuje nurt odmienny, tak, dlatego że jeśli byśmy spojrzeli na historię teatru, to teatr powtórnie ma, ma źródła w obrzędzie religijnym w Grecji, w starożytnej Grecji, ale w średniowieczu jakby teatr ponownie narodził się przy ołtarzu.
Wymagający też.
Później, ponieważ te spektakle stały się coraz bardziej komiczne, coraz bardziej śmieszne, no, musiał opuścić y, kościół, przed kościołem na plac targowy trafił, a następnie do specjalnych budynków. Ja może nie, nie proponuję przed sam ołtarz, chociaż te spektakle gramy też w kościołach, w domach kultury i muszę powiedzieć, że y, Nawet dużo lepiej ze względu na charakter tego spektaklu, że, że tutaj próbowałem połączyć tradycyjne formy gry aktorskiej z nowoczesnymi formami komunikowania się, takimi jak, jakim jest no, internet, jakim jest obraz telewizyjny, kino, bo właśnie ten, ten drugi, ten pierwszy akt, on nawiązuje do konwencji kina niemego i kina dźwiękowego, tak? I wykorzystujemy to, tę technikę. I tak jak można powiedzieć, zdaję sobie sprawę, że ten nurt teatru, który zacząłem teraz tworzyć, bo mogę tu Państwu zdradzić, że będzie wystawiony, będzie wystawiony właśnie mój, mój drugi dramat, a właściwie trzeci, bo pierwszy nie został jeszcze wystawiony, miał być wystawiony, ale to nie odbyło się jego teatralne spełnienie, nie odbyło się, nie stało się, nie został on wystawiony. Dramat będzie miał tytuł Świecka Niedziela. To jest dramat napisany specjalnie, on wiąże się z tym miejscem. Tytuł jest dwuznaczny, bo chodzi o, o to, że akcja dzieje się w Świeciu, w tym mieście, a oprócz tego chodzi o charakter niedzieli.
Czyli tam po kryjomu powrót jednak do korzeni, cały czas w okolice Świecia.
Tak, to znaczy ja mogę powiedzieć, że to nastąpiło trochę tak z powodów właśnie bardzo osobistych, bo chorowała mama i chciałem tam mamę pomóc, wspierać, być bliżej. Udało mi się tam jakby odnaleźć też rodzaj no, aktywności dla siebie, aczkolwiek no, mogę w tej chwili powiedzieć, że jestem bardzo mocno związany tutaj również z ziemią kujawską. Nadal, nadal przebywam w Kowalu, bardzo często w Włocławku, w Lądzie, Lądzie teraz ze względu na, na spektakl. Ląd jest, proszę Państwa, to jest, tam jest pocysterski klasztor i, i tam jest Wyższe Seminarium Duchowne Towarzystwa Salezjańskiego. Dla mnie jest to cudowne miejsce, gdzie odnajduję spokój duchowy, gdzie wzmacniam swoje osłabione dosyć intensywnym trybem życia siły. Jest to dla mnie naprawdę, ja bym powiedział, magiczne, a może to jest niedobre słowo, bardziej no, miejsce w szczególny sposób yy, kształtujące moją duchowość. Tak bym to określił.
A jeszcze takie pytanie mam na koniec. Yy, wcześniej pan zaczął pisać, ale dość późno się pan dopiero z tym ujawnił. Dlaczego? Bo tam dużo chyba do szuflady też trafiało, zgadza się?
Yy, tak, tak. To znaczy ja mm, zacząłem pisać dosyć wcześnie, bo w pierwszej klasie liceum, właśnie w Świeciu nad Wisłą. Później y, studiowałem na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu i dopiero na ostatnim roku studiów i właściwie jak już kończyłem, ukazał się, y, ukazały się moje dwa wiersze w takim tygodniku ludowców, Zielonym Sztandarze.
Mhm.
Tam była świetnie prowadzona poczta literacka i wtedy jakby Toruń mnie odkrył. Dlaczego?
Ja, ja bardziej chciałem zostać pisarzem niż poetą i, i, i właściwie mm, nigdy tak siebie nie nazywam tymi słowami. Wola, wolałbym, żeby to inni o mnie tak mówili. Tak? W każdym razie chciałem uprawiać literaturę. Niektórzy nie lubią tego słowa uprawiać.
Ale chyba ze skutkiem, bo został pan wyróżniony medalem Mazurka Dąbrowskiego w dwutysięcznym, czy y, jeszcze Mater Verbi, Mater Verbi, tak?
Mater Verbi, tak, tak. Tak, to znaczy yy, nie, nie mogę narzekać, bo jestem laureatem około czterdziestu konkursów. Właśnie dostałem chyba dzisiaj nawet informację, że wysłałem tekstem dwa konkursy i jest tam jakieś wyróżnienie. Jeszcze nie zdążyłem otworzyć, ale yy, yy, tak, te, yy, te medale bardzo sobie cenię i, i bo ma, ma, medal Mazurka Dąbrowskiego to jest za walory patriotyczne, a Mater Verbi z kolei za y, propagowanie kultury chrześcijańskiej. Y, otrzymałem to w Częstochowie. Jestem bardzo z tych wyróżnień, z tych medali dumny. To są dla mnie cenne pamiątki, takie jakby podkreślające wiele lat, wiele lat pracy literackiej. Natomiast ja jakby ciągle poszukuję i mogę powiedzieć też, że jako nauczyciel też często sięgałem po formy dramatyczne. Bardzo lubię też stosować dramę od czasu do czasu na lekcji. Natomiast skończyłem w roku dwa tysiące pierwszym studia podyplomowe w, to, w Toruniu, teatr, dramat, film dwudziestego wieku i bardzo dużo się tam nauczyłem. Mieliśmy świetnych wykładowców, także ludzi teatru, tak jak pan reżyser Bubień z Torunia, który najbardziej zapamiętałem. Naprawdę bardzo dużo się tam nauczyłem. Ale mój powrót właśnie dzięki tej książce do zainteresowań teatralnych, już tak na poważnie, sprawił, że od nowa próbuję wyrazić się także za pomocą teatru i muszę Państwu powiedzieć, że wokół tego spektaklu skupiają się całe grupy ludzi i w naszym regionie, i poza, którzy tutaj naprawdę w cudowny sposób pomagają. Ja bym chciał podziękować wszystkim osobom. Na przykład pomaga, bardzo nas wspiera tutaj w, w propagowaniu i postaci księdza Jerzego i tych obu książek ksiądz biskup senior Bronisław Dębowski wspiera w propagowaniu samej postaci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, a także książki zawierającej fragmenty jego kazań i moje wiersze. Gdyby ksiądz Jerzy pisał wiersze, zechciał także zaszczycić nas podczas spektaklu, a poza tym umożliwił nam też spotkania z, z ludźmi związanymi z księdzem Jerzym, bo miałem też zaszczyt rozmawiać z księdzem prymasem i z księdzem proboszczem parafii Świętego Stanisława, gdzie ten tekst, spektakl też wystawialiśmy w Warszawie, na, na Żoliborzu.
A chciałem tutaj księdzu biskupowi serdecznie naprawdę podziękować za, za tę dobroć, za takie osobiste zaangażowanie. Ale wspiera nas także wiele osób świeckich. Od początku y, mamy poparcie pana y, Jerzego Pietraszewskiego, y, prezesa Prowincji Kujawy i, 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 to, i to poparcie, bym powiedział, także zagraniczne. Bo proszę Państwa, mogę powiedzieć, że szykujemy się do wyjazdu do Wiednia, ale y, y, tak powiem żartobliwie, że jesteśmy mile zaskoczeni, no, a ksiądz rektor, doktor Ryszard Sadowski z Lądu, no, ma ogromny problem, gdzie mamy pojechać, a gdzie nie.
Hmm.
Więc jutro, jutro spotykamy się w Lądzie i będziemy ustalali, gdzie możemy pojechać. Wiedeń, Paryż i nawet mamy zaproszenie do Jerozolimy.
No to w takim razie do zobaczenia. Dziękuję serdecznie.
Do zobaczenia. Dziękuję.
Moim Państwa gościem dzisiaj był pan Mirosław Glazik, który niedawno wydał swoje dzieło Ksiądz Jerzy Modlitwa Ostateczna.
A właśnie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Dziękuję.